Kilka dni temu uznałem, że odpalę sobie streama z czegoś oryginalnego, jak na przykład Minecraft Manhunt. Nigdy nie widziałem w ogóle na YouTubie takiego filmu, więc myślałem, że to będzie oryginalne. By the way, to jest mój film XD. No i myślałem, że wszystko zostanie zamknięte w takim kameralnym gronie, a później stało się to. <laughs> Ile ich jest? Kurde, co? Jeszcze przed startem filmu chciałbym przypomnieć o tym, że będę prowadził kolejnego takiego streama w najbliższym czasie, więc polecam do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco, a tymczasem zapraszam do oglądania. Zasady są proste. Jest dwóch speedrunnerów, ja oraz mój kuzyn Stachu i oboje mamy po 3 życia, żeby było to w ogóle możliwe i naszym zadaniem jest przejść grę. Gdy zadaniem hunterów jest zabicie nas 3 razy, co jest oczywiste. I teraz już naprawdę nie przedłużam, zacznijmy to. Więc teraz za minutę startujemy cięciak oczywiście, dobra. 3, 3, 2, 1, boom.
Brawo.
Dobra, minuta, minuta, taka, ej, odliczajcie mi tam, odliczajcie mi, powiedzcie mi, jak się skończy. Zrekma.
To takie.
Zbieramy drewno i robimy sobie kamienny kilof i jeszcze siekierę. A Jan jest geniuszem. Cięciak jest geniuszem. Jeszcze muszę sobie łódkę zrobić, bo bez łódki będzie problem. Witam wszystkich, ponieważ było zdecydowanie zbyt wiele osób i się tego nie dało dobrze zrobić. Dobra, whitelist off.
Chodź, biegnij już, bo mi musimy od nich.
Biegniemy! Biegniemy! <laughs> Patrz na ten czat! To jest piękne!
Widzę to. Wiesz, co mi to przypomina? Jak Technoblade ze Skepim robili film raz, że po 30 minutach czy po iluś tam wpuszczali wszystkich na serwer i nikt nie
Yo! A! Zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy, a mianowicie jeśli wpiszesz komendę runner, to stanie się to.
Spawna.
Odejdźcie od spawna, wszystko będzie ten. I zaraz... Kto jest debilem i napisał runner Skalmar?
Wróg.
Dobra, biegniemy, Stachu. Spawn wskazuje, tylko mnie wskazuje, no to jest 100%. Wiesz co, tutaj moglibyśmy chyba się chwilę zatrzymać, tylko jedna osoba Wszyscy...
Można ćwiczaka? Można. Można bić każdego.
Można się bić, nie ma żadnej przeciw... Nie, czekaj.
Anarchia.
Nie, weź ty to ogarnij na mitemki, ja patroluję tutaj cały czas. Zreki już troluje od razu.
Poczekaj, tu i tu. I czekaj, muszę zjeść, bo...
I spadamy stąd od razu, od razu. Nie bo pokazać, która to zrobi na nas. Bardzo pięknie. O, Andrew Troll, Andrew Troll, Andrew Troll. Ale ja się nie dziwiłem, że tutaj znajdą się osoby, które będą chciały trollować gierę, bo to tutaj jest typowe. Musimy gdzieś musimy, Stachu, teraz gdzieś tego spawna.
Nie.
Chwila, co? Ej, on już ma nether. Krystian zapraszał po nether. Robię sobie skórzany ten. Skórzany napierśnik tego smiku, więc... O, jesteście na odcinku, wszyscy jesteście na odcinku, możecie się flexować teraz, że jesteście na odcinku. Ej, ja w ogóle zaraz mi się siekiera rozwali. Może rozwalmy trochę więcej kamienia. I przepalmy może to żarcie, bo steki są ten. Pozdro ty! O, o, ale teraz wszyscy zaczęli spamić teraz. I to jest wioska, wioska! I jeszcze to jest ta z kobłębami, Stachu, wiesz, co to znaczy.
To właśnie...
Tak, z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony nie jestem pewien, czy w takiej wiosce jest siano.
Myślałem, że to ktoś na nas leci, a to ty. Uff.
Ktoś leci rzeczywiście.
O nie, tutaj się zaczynają jakieś Leci ktoś do nas! Leci, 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 leci!
Czemu rozwaliłeś to łóżko? Właśnie mówiłem, że ktoś leci. Czemu rozwaliłeś to?
Aha! Dobra, lecimy po kolejne łóżko, lecimy po kolejne łóżko. Tutaj, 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 tego, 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 tego.
Fuck. To jest...
Nie ma.
Czekaj.
Dobra, dostał, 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 weź go tam ubij, weź go tam zbij. O, mam więcej zbroi dla ciebie. Jeszcze siodło? Jedz, jedz, jedz. Wojtek! Dobra, nie, wycofka, wycofka, Stachu, wycofka z tej wioski.
Zabiłem tego drugiego.
Nie, wycofka, wycofka, masz jakiekolwiek siano?
Cofka. Nie.
Kurde.
Ale mam jedzenie za tamtego, jak coś jeszcze więcej.
O, dobra, dobra, dobra. Dobra. Kompas pokazuje jedno miejsce.
To niestety nie znaleźć. A, czekaj, czekaj, pilnuj, czy nikt nie idzie, bo ja sobie zapomniałem zmienić monitora.
Idzie, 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 idzie.
Tak, czekaj, nie zmieniam.
Dostał, dobra, leży, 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 leży. Ale uważamy na kolejnych jakichś gości.
Wejdź na to wzgórze, żeby sprawdzić, czy nikt nie idzie, bo ja już idę.
Nie, nie, nie idzie. Weź, weź, dobra, czekaj, bo ja mam w ogóle to. Idzie, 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 idzie kolejny. Bijesz go? Dobra, to jest Wojtek, zabić Wojtka, bo Wojtek ogarnia, Wojtek ogarnia, Wojtek ogarnia, Wojtek. Uderzam go. Dobrze, dobrze, bij go, bij go, bij go, dobrze.
Ktoś jeszcze. Czekaj, musiałem się zregenerować.
Dostał, dostał kryta. On musi uciekać, on ma low, on ma low, on ma low. On ma wiadro, zabić wiadro, zabić wiadro.
Ja bym teraz tak bardzo chciał łuk.
Jest! Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go!
Dobrze.
Czekaj, on nie miał wiadra.
To lecimy wysoko.
To nie było wiadro, to nie było wiadro.
Tak.
Shit, shit, shit.
Kurde, bylibyśmy tak do przodu z tym.
Tu jest kolejny, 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 kolejny. Dobra, Stachu. 2 na 1 możemy się walić, 2 na 1 walimy, walimy.
To jest 2-2.
Gdzie? A tu! Dobra, jest! Jeden leży! O! Jest!
Jeszcze jest trzeci, ale uciekł.
Jeszcze jeden! Ej, bo oni są w wiosce, mają, mogą mieć spawna. Ej.
Ej, czekaj, tutaj są steki.
72 osoby. Dzięki chlebek za suba w ogóle. Tu, dobra, system cave'ów, idziemy tu.
Nice. No czekaj, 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 czekaj. Stój, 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 bo ja muszę zmienić monitor. Zapomniałem to zrobić przed, wiem, bardzo głupie.
Dobra, tutaj robimy se łóżko, chodź tutaj. Daj te swoje drewno, a ja tutaj dam te żarcie.
Mam węgiel jak coś.
Tutaj. Dobra. Dobra, to skopię, tutaj jest gravel, granit i tutaj postawię wszystkie itemki nasze. Tutaj będzie piec z żelazem. Daj węgla do niego. Dorzuć węgla, w końcu my ze Śląska to musimy węgiel.
Nie mam węgla, mogę wykopać.
Rozłóż na więcej tych.
Nice. Piecy? Czekaj, tu jakiś zombie.
Więcej piecy, weź.
Ej, ty czekaj, bo tutaj jest trochę dużo tych zombiaków.
Dobra, teraz mi się zebrało. Ej, tu jest tak. I no, niki na górze, niki na górze. Biorę żelazo, chodź, spadamy stąd.
Czekaj, jestem otoczony przez zombie bez kitu.
Zombie nas wyjaśniają. Dobra, te zombiaki trzeba.
Mam tarczę dalej.
Te zombiaki, o, teraz oskamuję te zombiaki i biorę nasz.
Ej, jest tutaj koleś w Ironie. Goni mnie.
Koleś w Ironie. Dobra, idę do ciebie tam.
Fuck.
Nie! Stachu! Pamiętaj, masz spawna, chodź tu, chodź tu.
Wiem.
Pamiętaj o
Ale on tutaj jest! Chodź tu! On ma psy już, co to jest?
Dobra, oh shit, oh shit, oh shit.
No i nie mamy łóżka, to jest lipa. Ej, dobra, zombiaki go klepią.
Dobra, ucieczka, ucieczka stąd, Stachu!
Szybko, do bołta, do bołta, do bołta! Dobra, spadamy stąd. Dobra, na Stachu masz dwa życia, tak?
Biegnij. Tak. Nie, jedno, bo zginąłem potem jeszcze raz. To było złe.
Oh shit. Wypierdzielamy. <laughs> 81, 81 osób, ale nasze całe żelazo, przynajmniej mam je, przynajmniej mam je. Co? Ja speedrunuję.
Że mówił o czymś wtedy.
Tak, ej, Krystian, Krystian, zróbmy sojusz, Krystian, wyspeedrunuj za nas i my wbijemy tylko do Ice Spy'a i przejdziemy przez twój portal.
Nie, nie wiem dalej, o co mówił w szkole.
<laughs> To jest plan, to jest plan.
Nie wiem, jesteś za sławny.
<laughs> Suffering.
Suffering from success.
<laughs> Nie, patrzcie, ile tu jest osób. Come on, Skalmar. Wierzycie we mnie, że mi się.
Ej, rzeczywiście, ej, ktoś jest na delfinach za nami, daję w piątkę.
Oh shit, to jest ten. To jest ten. Dobra, wysiadamy stąd. O, jest, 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 czekaj. Wysiadamy i klepiemy go. Masz jakiekolwiek rzeczy, żeby go klepać?
Nie mam niczego.
Dobra, ja go będę klepał.
No jeszcze zbagowałem się w łódce.
Dobra, dobra, dobra.
A!
O, dobra, dobra, skancelowałem mu tarczę. Chodź tu, chodź. Nie, nie mam żadnych rzeczy, żeby ci dać, bo odłożę wszystko do tamtego. Wsiadłem, wsiadłem, jestem za nim, jestem za nim.
Gdzie ty jesteś?
Jestem w jego łódce. On się, ej! Ej, ej, ale on wyszedł z gry, zdisconnectował się.
Ej, to jest scam.
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Mogłeś to też dodać do zasad. Ja nie mam bloków.
Masz siekierę, pamiętaj, masz siekierę, możemy z nim zawalczyć.
No.
On ma całego żelaznego seta. 2 na 1.
O fuck. Byłem na piątce.
Stachu! I teraz oczywiście się będzie wycofywał. Ej, czekaj. Dobra. On ma fire aspect!
O fuck. Nie ma tarczy.
Dobrze, dobrze! Bigo, bigo, bigo!
Jestem obity, ale nie ma tarczy. Tarczę pewnie dostać.
Jest, jest! Mr. Water, Mr. Water, Mr. Water, Mr. Water.
Dostał kryta jednego ode mnie.
Dostał, ja dostałem kryta, ja mam low, ja mam low, ja mam low. Dobra, teraz Stachu, ty goń. Proszę.
Healuj się. Bo ktoś tu jeszcze jest.
Nie, jest, jest, jest drugi, nie, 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 wycofka, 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 wycofka. Kurde, nie wykorzystaliśmy tego potencjału.
Nie wiem, czemu pobiegłeś tak bardzo na bok. Ja biegłem przed tobą, miałeś biec za mną.
Jestem, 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 jestem.
Tu jesteś.
Patrz. Uciekaj, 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 wycofuję się, wycofuję się od razu. Dostał, dostał! Dostał! Dobra, Stachu.
Kam na fire aspekta.
Szybko, szybko. Ma, zaraz skancelowany. On ma lawę. Dobra, bigo, bigo!
Że!
Jest! Weź zakładaj, wszystko, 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 bo tu masz tylko jedno życie, masz tylko jedno życie.
Mam.
Daj mi żarcie jakieś.
Masz z powrotem to. Masz jeszcze dwa steki.
Miał złoto. Miał 14 złota, idealnie. Jakie masz rzeczy?
Ale nie, ma mało zbroi, tylko żelazna klata.
Dobra, to robimy go. 2 na 1 możemy się klepać.
Klata dla ciebie.
O nie, ma lawę! Dostał kryta! A, myślałem, że go lawą zaleję. Nie. No, skancelował, ale malo, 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 malo już bardzo. Dobrze, dobrze, ej, ale oni nas pojedynczo.
Aj. Klata dla ciebie. Tu jest wiadro.
Ale zamiast się na nas wszyscy naraz wbić, to oni po prostu pojedynczo do nas przychodzą. Bardzo dobrze.
Tak. Jest wiadro puste, jakbyś chciał. Nie wiem, czy ma woda dla ciebie jeszcze. Chodź.
O, ja mam już wodę, ja mam wodę, ale wezmę drugą, wezmę drugą.
Dobra.
Musimy przepalić to całe moje żelazo. Będę przepalał to tutaj tak powoli, nie mam, będę przepalał drewnem, why not?
Co mu się odwaliło? Czemu on oberwał tak mocno? On jest jakoś zbagowany i wskakuje w blok.
No, come on.
Ten człowiek tam dalej jest. Czyli trzeba ogarnąć żelazo. Na wszystko, w sumie oprócz wiader.
Nie, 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 nie.
I mam flint and steel'a jeszcze, by the way, w eku za jednego z tych ziomków.
Czekaj, bo ja tutaj ogarniam sobie seta.
I nożyce, jakbyś chciał, ale są mocno naruszone.
O, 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 o. Idzie, idą, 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 idą.
Ej, ktoś i...
Szybko, Irona, bierz, bierz, bierz Irona, bo ja biorę.
Klepa czy wycofka?
Nie! Ej, wyrzuciłem wełnę, by the way.
Strzela z łuku.
Dobra.
Ale jeden z nich prawie w ogóle itemów nie ma.
Dobra, lecimy ich, lecimy ich, lecimy ich. To jest nasz moment! Nie, lawę za niego! Tak, tak, tak! Ej, lawa, lawa zbagowana, lawa zbagowana, super, super.
Fuck, oberwałem.
Ja nawet nie czytam teraz czatu, przepraszam czat, przepraszam czat. No, dobrze. Dobrze! Dobrze, zombie go! Zombie go, zombie go, zombie go, zombie go, zombie go, zombie go.
No to jest więcej ludzi.
Zabić go, zabić go.
Ale jeden ma mało, mało itemów. Dobra, tego gonimy.
On ma low, on... Jest!
Dobrze!
Dobra.
Hełm trzeba ogarnąć i jest.
Mam bow, mam bow, mam bow. Ile on miał żarcia? Ej, daj, chodź, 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 dam ci steki, dam ci steki, dam ci steki.
Czekaj. Hełm, dobra.
Wycofaj, wycofaj! Idzie do ciebie.
A!
Dostaję, dostaję, dostaję. Gdzie on jest? Dobra, ucieka, ucieka.
On ma słabe itemy.
Dostał. Sorry, Stachu, żebym cię nie hitnął. Tu jest jeszcze, tu jest on, ma spawna tutaj gdzieś.
Zabiłem.
Przydałoby się resztę spalić, tylko jakby nie ma jak.
No, znaczy ja mam flint and steel, ale to musiałbyś to przenosić na brzeg cały czas.
Nie no, co ty, nie ma czasu na to. Spadamy stąd.
Tu jest iron, jak coś. Nie mam węgla.
Aha, ty już tam dałeś Irona. To jeszcze jeden.
Czyli masz łuk, powiadasz. Ja mam jeszcze 4 strzały, to mogę ci je oddać, jak ty masz. Ja czekaj, robię sobie już siekierę żelazną.
Tyle. Ale dobra, taki teraz się uspokoiło. Dobra, będę czytał czat teraz przez chwilę. Siema Jacek, siema Shaggy. Wszyscy piszcie coś na czacie, odpowiem wam teraz. Mam teraz...
Ej, ktoś tu idzie, ale nie, dobra, wraca się.
Witam Barcio, witam Przemalek, witam tajemniczy agent FBI jeszcze raz, witam Zagzag, witam Tom Play. Siema Jajco, siema Memom, dzięki za tutaj to, co napisałeś. Siema Manifested Spring Trap. Czekaj, można połączyć przez... Tak, możesz dołączyć przez co chcesz. Ej, o, perła! Bić Endermany! Weź go zabij. Tylko... Dobra, Creeper...
A teraz tam creeper. Jest perła.
Nie, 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 on wysadzi! Uff. Przepraszam, już wracam do czytania czatu. Skalmar mnie kliknął za flya na tej łódce. Aha! Ej, go kliknęło za flya. Sorry, ej, sorry, że cię posądziłem. Jakie lubisz lody? Jestem poczekalni, no to za niedługo lubię twoje filmy, dzięki Beacon, siema Wezolek. Jak coś jestem Adam, Mikołaj. Aha, to ciekawe, jesteś Mikołaj, ale jednocześnie jesteś Adam. Okej. <clears throat> Czekam w poczekalni, jak mogę zagrać?
2,000 years later.
Jestem najlepszy, dzięki Kamil.
Ej, ktoś, uwaga, uwaga, uwaga.
Cofam bardzo.
Dwóch ludzi.
Oh shit, dobra, dużo ludzi, uciekamy stąd. To jest Wojtek, Wojtek ogarnia. Zbieramy tylko te, zbieramy tylko te.
A tam jeszcze jest trzeci rzeczywiście, to weź.
Jest bardzo niedobrze, co się dzieje.
Chcesz się wymienić? Czekaj, bo...
Czekaj, no weź tego gościa. On ma perłę!
A ma perły!
Nie!
Zginął przez tą perłę w dodatku.
Dobra, nie ma tego, ucieka, ucieka. Dobrze, Stachu.
Nice.
Będziemy musieli w ogóle sobie policzyć kile. <laughs> Same ten.
Wioska, wioska na prawo.
W ogóle ja kopię ten krzemień. Kop, idź tam, idź tam, ja skopuję tego.
Dobra.
A, dobra.
No dobra.
I nie, w sumie trzymajmy się razem, trzymajmy się razem, trzymajmy się razem.
Skopuj.
Koleś, co sam speedrunuje.
No dobra.
No, czekaj, co on ma teraz? I spy? Ej, czekaj!
No!
Krystian ma I spy! Jo, ej, my jesteśmy... My nawet jeszcze nie byliśmy w Netherze. Ej, dobra, dawaj, Krystian, jesteś naszym teammate'em, jesteś naszym wymarzonym gościem, który...
Teraz go będą zawijać specjalnie.
Dobra, Krystian, jeśli ukończysz
O ile ktoś go dogoni,
grę,
to wygrywasz eventa.
to wygrywasz eventa.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję, oczywiście ja muszę, musi ktoś... Nie, musimy przejść przez portal, więc jak zabijesz smoka, to nam ułatwisz...
Ej, czaisz jakby on przeszedł przez portal, a potem zaczął speedrunować odrodzenie smoka?
Tam jest kowal w ogóle. Ej, to są dwa kowale! LOL.
Aha, i oczywiście nie trapujemy też samej platformy w endzie, ani portal. Nie blokujemy też portalu, chociaż to nie ma zastosowania tutaj.
O! Ej, Stachu, po pierwsze mam obsydian. Po pierwsze
O!
mam obsydian.
Pójdź na czat.
<laughs> Myślisz, że tylko ty?
Ja też mam obsydian.
Ile masz? Ile masz? Ile masz?
Jeden.
Jeden, czekaj, to cztery.
Mam 5 obsydianu.
Czekaj, obliczmy to. 4.
Jest lawa w wiadrze, to można dodać po prostu jeden.
4, 6, 8. 4, 6, 8, mamy 8.
Ale tutaj są dwie lawy. Dobra, jest portal.
Weź miecza, rób miecza.
Zapalać portal?
Zapalaj, zapalaj, spadamy stąd, spadamy stąd, dude. Czekaj, jest tutaj obok, jest tutaj obok!
Czekaj, czekaj,
Weź snipe go, albo nie. Dzięki za streak z komposterem. O, spoko. Dobra, nie, chodź, chodź, chodź jednak. Chodź, Stachu.
Dobra.
Nie ma co, nie ma co.
Czemu ta woda jest zbagowana?
Weźmiemy jeszcze raz, weźmiemy jeszcze raz.
Dobra.
I teraz, o, zapalaj portal, spadamy stąd, bo zaraz tutaj będą lecieć do nas. O, teraz można wbić, jedno miejsce wolne, jedno miejsce wolne. Wszyscy, co są na streamie, można wbić na serwer.
Ej, leci do nas teraz jeden coś.
O, Janasi wbił. Okej.
Nie! Klepał siekierą.
Jakie mamy kordy? Dobra.
Nie wiem.
Dobra, Stachu!
Jesteśmy w złym biomie.
Nie ma trapowania portali, więc nie trapujemy im portalu oczywiście.
Tak, odsuwamy się.
Masz... Weź sobie... Dobry plan w ogóle, czekaj. Nie, nie speedbridge'ować się, nie speedbridge'ować.
Nie, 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 nie. To by się źle skończyło.
Nie to... Nie nad wielkim jeziorem lawy. To jest punkt numer 1. Czekaj, o. Nie, nie speedbridge'ować, już się chciałem speedbridge'ować.
To jest bardzo ryzykowne złoto, szczerze.
Nie mam jak tego wziąć, za co bym to mógł wziąć? Znowu nie myślę, co ja mogę wywalić za dobra.
Weź za twoją starą.
Nie, tylko nie za... Nie, proszę, Stachu, stop. Dobra, patrzcie to, robię to teraz dla kontentu.
Bo...
Uuuu!
<laughs> Yo!
Nie będziemy już splitować ludzi, ale przynajmniej było śmieszne.
Nie, nie, tak żebyśmy tego nie wykorzystali.
Ej, ktoś tu jest, ktoś jest.
Gdzie?
Dwóch ludzi. Tam za nami, na górze.
Gdzie na górze?
Oni będą na nas skakać. Chodź na... W sensie na tej skarpie nad nami byli przed chwilą, tam bardziej z prawej.
Gdzie? Dobra, chodź tu. Tam, nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Tam gdzie patrzę.
Stachu! Ty byś mi tak strollował teraz.
Byłoby słabe.
Ja pierdzielę.
Tam gdzie patrzę. Tam.
Tam, dobra, to nie, wycofujmy się stąd, wycofujmy się stąd.
Tam byli.
Na piątce są, tak się na shifcie siedzą, na shifcie siedzą. Zrek, zrek, zrek.
Cześć debile.
Nawalę ich tam z łuku.
Ostrzał pozycji taktycznej. Jeden z nich bardziej poszedł na lewo.
Dobra. Teraz się dzieje. Weź mi kim i ogarnij czat. O shit. Eee!
Blokuj, blokuj, blokuj.
Dobra. Zrek tu jest, zrek tu jest. Idziemy na zreka!
Czekaj, jestem lekko z tyłu.
Nie, misnąłem! To jest Wojtek! Wojtek, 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 Wojtek. Tu jest jeszcze trzeci! Tu jest, to była cała pułapka!
O fuck. Fuck. Ja tak... Dobra, to było bardzo słabe, zginąłem. Fuck. Ja tak... Dobra, to było bardzo słabe, zginąłem.
Dobra, ucieczka.
Ja już nie mam żyć.
Dobra, jest! Pali się w lawie, pali się w lawie.
Czekaj. Wchodzę na spekta.
Ej, co to było? Oh shit, jestem martwy.
Nie.
O nie! Nie! GG! Znaczy nie no, nie GG. S, S, ale tutaj był na nas wjazd. Nice, nice Maciek. Zostały mi dwa życia, ale nie mam totalnie itemów. Super.
Cięciak z Fifą są gdzieś w Netherze obecnie, ale chyba nie wiedzą, gdzie iść.
Ale mi serce bije. Wojtek, Wojtek mi tutaj... Misnąłem lawę na samym starcie i to był problem. To był duży problem. To był duży problem, ale... Dobra, Krystian! Czy będziesz koksem i dasz mi kordy do twierdzy? Dobra, teraz czekamy na Krystiana, czekamy na Krystiana. Krystian jest moją ostatnią nadzieją. Krystian, zrób to dla mnie.
On zginął teraz w endzie. Jak ktoś ma diamentową zbroję w ogóle, tak by the way.
Czekaj, ale... Mam respa. Ale gdzie to jest? Gdzie to jest?
Nie możecie mi dawać więcej żyć, bo ja jestem...
Ej, właśnie! Stachu!
Co?
Stachu, I have a plan. Ja mam dwa życia. Dam ci jedno życie.
Chcesz robić takiego trade'a?
Robimy trade'a. We dwójkę będziemy lepiej. Jakie kordy? Takie, że trochę dupiate. Stachu, robimy to?
To tepnij mnie do siebie.
No, ty z siebie tepnij, przecież możesz się tepnąć.
No dobra. Skalmar.
Tepnij się, tepnij się, oddaję ci życie.
Dobra, jestem, jestem, jestem. Mam F3N. Ej, ktoś tu jest. Jest ktoś za nami od razu.
Od razu chase.
To był zły moment na danie mi życia.
To był bardzo zły moment na danie tobie życia. A najlepsze jest to, że ja wiedziałem, że oni tam są. <laughs>
Serio?
Tak.
Czemu wybrałeś akurat tą chwilę? Nie mam bloków w ogóle, żeby się podbudować. Czemu biegniesz do jakiegoś cave'a?
Chodź, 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 chodź. Wierzę, że to jest wyjście.
Come on. I believe.
Andrew znowu umiera.
Oh shit, dobra, tu nie ma wyjścia.
Nie ma. Nie ma wyjścia.
Dobra, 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 Stachu, Stachu, szybko, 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 szybko. Masz drewno, masz drewno, masz drewno, masz drewno, masz patyki, craftuj siekierę. Jestem gotowy.
Dobra, ja też.
Ej, oni nas nie widzą, nas nie widzą, dobra, spadamy. Szybko, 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 szybko. Wracamy, wracamy, szybko, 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 Stachu. Z powrotem, z powrotem. Jest! O, tam było wyjście! Dobra, dobra, zbieramy. Dobra, trade'ik 1 za 1, ale totalnie bez itków teraz jesteśmy, oni będą w całych żelaznych setach. Ja chcę Krystiana, Krystian, help, help us. Jesteś naszą jedyną nadzieją. Kiedy dzień? Właśnie też się zastanawiam. Dobra. Kordy, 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 kordy twierdzy!
Będzie dzień.
Wszyscy kordy twierdzy na głównym. Napisz na czacie, po prostu napisz ten. Krystian, napisz kordy na czacie.
Nie na MSG do nikogo, tylko na wszystkim daj kordy do twierdzy.
Wszyscy, wszyscy kordy do twierdzy, wszyscy lecą do twierdzy.
A jest Kurde. Jest będzie nie zapisał kordów.
Kurde. Dobra.
Zabijaj smoka. Ej, ktoś tu jest! Nie! Żelazna zbroja!
Dostał kryta!
Nie ma tarczy.
Dostał! Dostał! Ja! LOL! Dobra, szybko ucieczka, ucieczka stąd. Stachu, mamy życie, mamy życie! Gdzie idziemy? Jakie masz kordy, Skalmar? No, mam takie fajne kordy. Powiedziałem przed chwilą na streamie, nie będę znowu mówił, bo się
Ma takie nie za słabe, nie za dobre.
Tak. Nie lećmy za daleko, nie leć...
Takie w sam raz. Gdzie ty zszedłeś?
Nie, nie, jestem tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu. <laughs> Tu, tu, tu.
A dobra, nie no, zszedłeś w dół.
No, kawałek. Czekaj. Zróbmy sobie więcej craftingów, just in case. I ja sobie zrobię nową siekierę.
Znowu pan, just in case.
<laughs> Dobra, jeden, dwa. Zróbmy sobie więcej tego już tak na przyszłość. Ile masz żarcia do przepalenia?
O, daję kordy.
Zanim zaczniecie mnie hejtować, że ej, Skalmar, te przecież nie wy wyspeedrunowaliście Minecrafta, tylko Krystian. No to nie nasza wina. To było dozwolone. A jeśli dobijecie 1000 łapek, to nie będzie dozwolone. Także tego nigdy nie dobijecie, więc nie mam się co martwić, <laughs> hehe. A, dobra, czekaj. <laughs> Zminimalizował mi się Minecraft na streamie, to było tak bekowe.
Czekaj, pilnuj, czy nikt nie idzie, ja zapisuję te kordy na mojej podręczniku testa.
Zapisz, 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 zapisz. Ja sobie Teo i tarczę i robię Teo i tarczę. Dobra, tarcza, tarcza, tarcza. Będzie tak.
Czekaj, czekaj, przygotuj się, ja zbieram drewno.
I ja będę stawiał... Ja będę łóżka stawiał w ten sposób, że tutaj będzie postawione, patrz, będzie tak. Tak będzie postawione.
No.
Tak będzie postawione łóżko i ty musisz, jak wybuchnę, jak wybuchnie łóżko, musisz postawić blok tu. Więc musisz być dwa bloki wyżej, na przykład o tu. I jesteś pod nami, jesteś pod nami, jesteś pod nami, jesteś pod nami!
I co, i tu?
Oh shit, on ma... Oh shit. Ale jest 2 na 1! Jego itki są potężne! Dawaj go!
Ej, właśnie, to może zadziałać w obie strony.
Dawaj go! To jest nasza nadzieja. Wędka.
Nie mam łuku teraz akurat, bruch.
Boostuję cię! No nie!
Ja i tak się musiałem zatrzymać, bo już musiałem jeść.
Come on. Dostał kryta! On ma low. I jest! Czekaj.
Tak!
Yes! Let's go!
Bruch!
2 na 1. Ej! Plecy! Co ja robię? Weź go zabij. Dobrze.
Dobrze, mało życia.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, co ja właśnie zacząłem robić. Tak spanikowałem w tej chwili.
U.
Ja mam takiego loła teraz.
Jedz. Ja też mam loa.
Nie mam, mam tak słabego. Czekaj, czemu mi zabrałeś tego? 5 diamentów!
O.
The Next Generation! Ej, czekaj, Krystian rozwali smoka w tej chwili.
Ej, ta, bo on zebrał...
O.
Co?
Yo! Teraz wystarczy, że przejdziemy przez portal i wygraliśmy.
No.
Ej, dobra, teraz będą respić smoka z powrotem.
Te diamenty wziąłeś, to z tego sobie coś zrób. Mam dwa żelaza, ile ty masz?
Zero.
Fuck, to bo ja dalej spodni nie mam żadnych. Nie wydropiły chyba, albo nie wiem, gdzie były.
Wiesz co, robię sobie diamentową siekierę sobie. Możemy wykopać obsydian now.
Ale w ogóle jak mnie tam wyklepali w netherze, to przedupiłem walkę właśnie przez te mieczowe straty.
Ej, patrz, jaki ten zombie jest zlagowany. Czyżby serwer umiera?
Może.
Ruszaj się, biegaj.
Ruszam się. Ty się ruszasz normalnie u mnie.
No tak. <laughs> Nagrywa POW. Skalmar spodnie Stach. Czemu? Aha! Ty nie masz spodni?
No wiem. A ty co ty miałeś wieku?
<laughs> Yo! Dzięki Kiwi, Kiwi teraz ten! Czanki się nie ładują.
Nie, ale rzeczywiście są lagi, bo ja tak długo nie mogłem podnieść tego itemu trochę bardzo.
Oh shit.
Ej, widzę kogoś, ale nie ma zbroi.
Ale on wbił niedawno.
Mati 94. A dobra.
Cięciak w ogóle wysadza. <laughs> Mogę SS, dobra. Ej, bo chyba tak to skończymy, bo serwer zaczyna umierać. Dobra, szybki stop serwera, guys. Stop. Żyje. Serwer żyje. Heja.
No.
Dobra, guys.
Mati, nasz towarzysz w podróży.
Mati jest naszym teammateem. Mati jest spoko. Mati jest super. Dobra.
Jeszcze by nas tak tam zdradził w endzie, wysadzając nasz łóżkiem. No wiem.
Wsiadam do tej łódki.
Czekaj, czy Mati ma pieska? To jest jego piesek?
Gdzie jest Skalmar?
O perła, to ty weź, bo ty jesteś bardziej ogarnięty w endzie na pewno, więc lepiej, żebyś ty mógł przeżyć.
Szybko, teraz robimy speedrun. Teraz robimy speedrun po drzewach.
Du, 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 du.
Dobra.
Będziesz tam tak losowo puszczał co chwila.
O. Turururu. Ej, tak, będę tylko dawał ten sam temat po prostu z tego takie turururu i lecimy dalej. I później turururu.
Za każdym razem jak ktoś powie coś o speedrunowaniu, to tylko wrzuć takie wiesz, takie du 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 i potem od razu wytnij.
Oj tak. Turururu.
Chociaż Skowen będzie w domu. Chociaż nie, no może też nie będzie, nie wiem.
Turururu.
Tak.
Jest, mam perłę, mam perłę, mamy po dwie perły. To na czacie wszystko. O, ktoś wysłał donate'a pierwszego na tym streamie w ogóle, teraz się zorientowałem.
GUUCI 5
O!
5 złotych, dzięki.
złotych. Hej, co porabiasz?
Porabiam właśnie, gram Manhunta i dziękuję za pierwszego donate'a w ogóle na tym streamie, jak się jaram teraz. Ktoś znowu wysłał donate'a! Yo!
GUUCI
Chodź do mnie!
O, Gucci znowu wysłał 5 złotych.
5 złotych. Masz jeszcze raz.
Dzięki, dzięki bardzo za Ej, dobra, ej, ale ja teraz nie ogarniam. Sorry, Stachu, weź napisz mnie na czacie.
To bok.
Dobra, to co, Stachu, kopiemy? Dobra, nie! Nie mogę tego nie pokazać. Mamy jakiś gravel? Mamy gravel, dobra. To jest to!
Strzały?
To jest ten moment! To jest moment na mój ultimate trick!
A nie, gravel, dobra.
Ultimate trick! Ultimate trick! Let's go! O!
Ale chodź bardziej może tutaj.
O, tu jest stronghold, dobra, widzę, widzę, tutaj jest w ogóle jakaś dziura. Dobra, let's go, let's go! Uwielbiam, uwielbiam kompostownik.
Się.
Ludzie wiedzą, co to jest. Ziup. Tak, jest. Wykop trochę. Widzę ich, widzę ich, tam gdzie są name tagi, lecimy tam. Tam jest portal.
Są tam, gdzie są name tagi.
<laughs> Dobra, zabłysnąłem teraz.
Big Brain Skalmar.
Jest! Jest the end! Znaczy, co ja gadam?
I spy.
I spy.
Teraz nie czytaj czatu teraz jest full focus.
Nie czytam czat. Full focus, full focus.
Co tu się odpierdzieliło?
Nie wiem. Co to jest? Po prostu Krystian. O, dobra, Krystian, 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 Krystian jest z nami.
Ktoś tu powysadza tutaj. Ej, słyszałem kogoś.
Ktoś się kopie. A, tu jest Krystian.
Ej, ktoś tu jest. To jest Krystian.
To jest Krystian, to jest Krystian, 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 Krystian.
Czy Krystian jest z nami, czy nie?
Krystian, niech moc będzie z tobą, gdzie jest? <laughs> Krystian, jesteś z nami, nie? Dobra, Krystian się po prostu wycofał. Dobra. Oni tutaj obvious trapa.
Przygotować perły.
Perła, perła, przygotować perłę.
Krystian, elo Krystian.
Dobra, Stachu, teraz jest ten moment. Czy przejdziemy grę, czy przegramy? Pozdrawiam cię na czosek.
Ja będę ich po prostu klepał, a ty lecisz cisnąć smoka. O!
Więcej pereł! Krystian jest pog! Czekaj, wziąłem wszystkie.
Dziękuję.
Wziąłem wszystkie, czekaj, daj, masz pięć.
Dobra.
Dobra, Stachu, trzy. Dał nam Fireprota! On jest najlepszym gościem, jakiego poznałem.
Krystian, jesteś genialny.
Krystian, dobra. Nie wiem, dam sobie tak, że spawna, bo why not?
Ruch.
Myślałem, że jest smok. Nie ma smoka. A tam są tylko hunterzy.
Chyba że go odresp... Chociaż nie, bo wtedy byłyby achievementy, a może przy...
Dobra. Ora, ej, wkopał nas! Ej, dobra, tu nikogo nie ma. Dobra. Dobra, ej, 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 <laughs> co to był za trap?
Ej, tam też wędka tam była! To było na wędkę. Fuck!
Stachu, nie, nie od Endermanów! Czekaj, będę cię chronił przed nimi. Maciek, Maciek, tutaj jest. Uważaj! Dobra, jest wyklepany, wyklepany. Oh shit! Szybko, szybko! Perły, perły, Stachu! Do środka! Oni zbudowali jakąś bazę! Wygrywam to! Stachu!
Yes! Dzięki, Krystian. Krystian jest pog. Ja pierdzielę, Stachu przebił to.
A perła idealnie do środka tej bazy!
Yes!
Jazda!
GG wszyscy na czacie, pozdro ty teraz możecie pisać. GG! GG, dzięki wam za grę. Krystian, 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 nie wiem, jak ci dziękować.